I czas na kolejną przegraną.
Yeah, teraz wygramy. Przynajmniej tak mi się wydaje.
<laughs> Mi się wydaje, że nie. Sobie muszę przypomnieć.
Tam tak była do wygrania, że kurczę.
No to w którym momencie popełniliśmy błąd?
W tym jak wyszliśmy z atakiem i nasze wojska się rozdzieliły, bo ja poszedłem bić tam ten expa, a ciebie w międzyczasie ten Terek przemielił.
Pewnie tak.
Później ja straciłem te roczy, bo nie zdążyłem uciec. No i też był, źle żeśmy zaatakowali, zaraz jak wybroniliśmy ten pierwszy ich atak, nie? I poszliśmy z kontrą to. Nie wiem, trochę za późno.
Nie, tam niewiele straciliśmy.
No tak, ale myślałem, że ich tam już, wiesz, zabijemy. A, ciul tam.
Chciałem coś sprawdzić i zapomniałem to sprawdzić. To był... W 2 na 2 nic nie ma ten jeden, ma Mastersa 4 na 4, a ten drugi...
Chyba miał platynę nawet 2 na 2.
No. I znowu brakuje ludzi do gry.
StarCraft umiera.
Ostatnio mam jakiś dziwny nabór ludzi do pracy. Jednego się zapytałem, czy gra w StarCrafta, to się zapytał, a czy to jest RTS? A drugi nie powiedział, że nie gra ani w StarCrafta, ani w Minecrafta. No dziwni ludzie.
I weź tu pracuj z takim, nie?
No bez kitu. O czym ja z nim gadać? O samochodach?
<laughs>
<laughs> O wyjeździe na wesele?
Weselie. Znowu zerg, wyobraź sobie.
Good. To samo?
No możemy. O, coś przylagowało.
Marmot.
Marmota.
Słuchaj, kupujesz StarCrafta, logujesz na Battle.necie, możesz wybrać sobie jedno imię, wybierasz Marmot. Why?
Prawie jak Mormont, ten z tego, z gry o Tron.
No, miałem podobne skojarzenie.
Marmot, albo ma jakąś firmę motoryzacyjną, Marmot, Marek Mot, nie? Marmot, tak się robią to takie. Jak masz Tombut,
<laughs> Tombut.
masz Marmot. No jest, serio, taka firma i to u mnie.
To co, to ja powinien mieć Dancomp?
<laughs> No, ale jest Tombut. I to taka, wiesz, może nie będę robił z miejscowości, ta budowlana. <laughs>
A twoja się powinna nazywać Kamwód? Kamwód?
Kamwut, Kamwot.
Ty wyrzuci go, wyobraź sobie chyba.
Nie będę jakoś bardzo z tego powodu płakał.
No.
Wręcz się będę cieszył.
Teraz musimy się obronić, bo pewnie tamten będzie. Jakiegoś rasza czy coś.
Jak mu się spisze, jak wstaje palona.
Teraz nie wiem, co tu grać. No ale ciul, zrobię ten pula tak jak wcześniej, tak jak już mówiłem. Autoreklama.
Auto <laughs> tak. Przez tą autoreklamę jestem opóźniony.
Czego się nie robi dla tych. A co on drugą wylęgarnię gra?
No.
O kuźwa. Ty ma już spawning pula?
No.
What the fuck? <laughs> Jakim cudem, jak ja mam pula w połowie dopiero?
I biegną lingi.
Dobra, to już ultra defense jakieś musimy tu.
No. Mam trochę panic mode teraz.
Przybiegł do mnie.
No nie jestem w stanie ci w tej chwili pomóc. Nawet nie mam jednostek, żeby przyjść do ciebie.
Spoko, bronię się jak Jedong. Ha, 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 ha. Dobra, dam radę. Co prawda zostało mi 6 dron, no ale spoko. Co on już ma Queena? Ja.
No jakby nie było, gra za dwóch.
Ale gaz speed do lingów już robi. What? Co to kuźwa jest? Jeszcze stracę wora.
No ja już Cybera buduję.
No spoko, on ma już speed na lingach.
A teraz będzie próbował mnie zahaczyć.
No na pewno. Zresztą tutaj jest.
No jeszcze nie mam tyle zelotów, żeby go zabić.
Ja tylko ci pokazuję, że tu jest. A czym ten drugi gość gra?
Pojęcia nie mam.
Sowo. Zaraz jakieś darki wpadną i będzie grane. No a jak speed na lingach jest?
No kuźwa, dużo ich.
Idzie do mnie.
Miazga.
No. LOL. Co jest grane?
No miał podwójny przechód, no.
To tak, ale... Co ja powinienem zrobić, żeby to wybronić? 4 spine crawlery, lingi, wszystko. Nie wiem.
No ja się kanonuję na przykład.
Ja miałem też spiny, ale za wiele mi to nie pomogło.
A wiem, co zrobię. Void Raye zrobię.
Idzie do ciebie teraz.
Niech idzie.
To idę tam overlordami sobie przynajmniej polatam, zobaczę, co robi.
Baw się dobrze.
Znaczy mam jedną larwę, to sobie zrobię drona. Ty.
Tu ma Overlorda. Ups. O, i lingi tu biegają. Uważaj na lingi.
Widzę.
Tu, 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 tu.
Masz jakiś gaz do przekazania mi, czy cokolwiek co ci zostało?
No właśnie. No, jeszcze jakieś Michałki.
Jakieś Michałki. <laughs> Michał 5 ci został?
No. Ten drugi gra Terranem. Ale on chyba nic nie ma, tylko że same SCV. Nawet orbitala nie ma.
No.
O, teraz buduję. A, supply, to spoko.
Po co ja robię więcej prop? Po co mu pomagasz?
Engineering Bay'a stawia, nie wiem po co. Turety będzie budował, czy co?
Może?
Tutaj ogólnie ekspansji nie ma.
Leci trzema wodzami czy czterema?
Trzema, bo stawiał tego Engineering Bay'a na turety pewnie, wiesz?
Spoko.
Złota też tutaj nie ma. Także on, wiesz, ma tylko jedno wydobycie to zerg tutaj i to terran co wydobywa i tyle. Bejny, bejny do ciebie w main.
Widzę.
Te wodzie są takie powolne, jeszcze tam nie doleciały.
Dalej nie zrobił Orbitala 8. Hydra den postawił. O, linia minerałów.
To nic co zrobi, tam nic nie ma.
A powinien Nexus przeżyje.
Tu jest turet, prawda?
Mhm. Ale ja tam mogę wlecieć Overlordem, zebrać damage od tureta, a ty wtedy voidami zniszczysz ten. Stary, to będzie takie pro.
Spoko.
Czekaj.
No, rób to, rób to, rób to, rób to.
Już tam lecę. Wezmę nawet i drugiego Overlorda. Będzie, wiesz, nagroda za najlepsze zagranie roku 2013. Dobra, dobra, ogarniaj Wojdy. Dawaj. Patrz tu! Celował tym turetem, ale i tak się udało. <laughs> Ale skubany zaczął turetem fokusować Wojdy. Ups. Tu buduję tureta, może dostaniesz. O, Queeny idą.
Cholera. Dużo ich.
Spoko, już leci mój drugi Overlord. <laughs>
Ale nie niszczę pięciu queenów dwoma voidami.
Spoko, ja będę Overlordem zbierał damage, czekaj.
Oj, znowu biegł do mnie.
Dobra, starczy tego.
Lelele, jeszcze zatańczę owem. Taniec. Cyk. Turum, turum, tum, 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 tum. Ale straszna bieda.
No nie?
No.
<laughs> Dobra, do zobaczenia w kolejnej biedzie, znaczy grze.
<laughs>